Księga Jeremiasza, rozdział pięćdziesiąty. Słowo, które wypowiedział Pan przez proroka Jeremiasza o Babilonie, o kraju Chaldejczyków. Zwiastujcie między narodami i głoście, podnieście sztandar, głoście, nie ukrywajcie, mówcie, Babilon zdobyty, Bel zhańbiony, Marduk rozbity, zhańbione jego posągi, rozbite jego bałwany. Gdyż wyruszył przeciwko niemu naród z północy i ten obróci jego ziemię w pustynię, tak że nie będzie w niej mieszkańca. Zarówno człowiek, jak i bydło ucieknie w popłochu. W owych dniach i w owym czasie, mówi Pan, przyjdą synowie izraelscy wraz z synami judzkimi, pójdą z płaczem i będą szukać Pana swojego Boga. Będą się pytać o Syjon, ku niemu zwrócą swoje spojrzenie. Chodźcie, a przyłączmy się do Pana w przymierzu wiecznym, które nie będzie zapomniane. Mój lud był trzodą zabłąkaną. Ich pasterze wiedli ich na manowce, także tułali się po górach, schodzili z góry na pagórek, zapomnieli o swoim legowisku. Wszyscy, którzy ich spotykali, pożerali ich, a ich wrogowie mówili: nie my jesteśmy winni, że zgrzeszyli przeciwko Panu, niwie sprawiedliwości i nadziei ich ojców. Uchodźcie ze środka Babilonu, z kraju Chaldejczyków. Wychodźcie i bądźcie jak barany przed trzodą, bo oto ja pobudzę i sprowadzę przeciwko Babilonowi gromadę wielkich narodów z ziemi północnej i staną do walki przeciwko niemu, stamtąd będzie zdobyty. Ich strzały są jak u wprawnego rycerza, żadna nie wraca bez skutku. Chaldea stanie się łupem. Wszyscy, którzy ją złupią, nasycą się, mówi Pan. Tak weselcie się, tak wykrzykujcie radośnie, wy łupieżcy mojego dziedzictwa. Tak podskakujcie jak cielęta na łące i rżyjcie jak ogiery. Zhańbiona będzie bardzo wasza matka, wstydem okryta wasza rodzicielka. Oto jako ostatnia wśród narodów stanie się pustynią, ziemią suchą, stepem. Z powodu gniewu Pana będzie niezamieszkana i cała stanie się pustynią. Ktokolwiek będzie przechodził koło Babilonu, będzie przejęty grozą i będzie świstał nad wszystkimi jego ciosami.
Stańcie do boju wokół Babilonu, wszyscy łucznicy. Strzelajcie do niego, nie żałujcie strzał, gdyż zgrzeszył przeciwko Panu. Wznieście wokoło przeciwko niemu okrzyk bojowy. Poddał się, runęły jego narożniki, jego mury rozwalone, gdyż taka jest zemsta Pana. Mścijcie się nad nim, jak on czynił, tak wy czyńcie jemu. Wytępcie z Babilonu tego, kto sieje, i tego, kto chwyta sierp w czasie żniwa. Przed mieczem okrutnym zwraca się każdy do swojego ludu i każdy ucieka do swojej ziemi. Jagnięciem spłoszonym był Izrael, lwy je spłoszyły. Najpierw pożarł je król asyryjski, a teraz jako ostatni obgryzł jego kości Nebukadnesar, król babiloński. Dlatego tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Oto ja nawiedzę króla babilońskiego i jego kraj, jak nawiedziłem króla asyryjskiego. I przywrócę Izraela na jego niwę i będzie się pasł na Karmelu i w Baszanie i nasycał się na górach Efraima i Gileadu. W owych dniach i w owym czasie, mówi Pan, będzie się szukać winy Izraela, lecz jej nie będzie, oraz grzechów Judy, ale się ich nie znajdzie, gdyż odpuszczę tym, których pozostawię. Wypraw się przeciwko ziemi Merataim, wyrusz przeciwko niej i przeciwko mieszkańcom Pekod. Wybij mieczem i wytęp ich doszczętnie jako przeznaczonych na zagładę, mówi Pan. I zrób dokładnie tak, jak ci kazałem. Wrzawa wojenna jest w kraju i wielkie zniszczenie. Jakże jest rozbity i strzaskany młot całej ziemi. Jakże stał się Babilon przedmiotem zgrozy wśród narodów. Zastawiłeś na siebie sidła i sam się złapałeś, Babilonie, a nie wiedziałeś o tym. Zostałeś schwytany i pochwycony, gdyż wdałeś się w walkę z Panem. Pan otworzył swoją zbrojownię i wydostał narzędzia swojego gniewu, gdyż Wszechmocny, Pan zastępów, ma wykonać dzieło w kraju Chaldejczyków. Ruszcie nań ze wszystkich krańców, otwórzcie jego spichlerze, zrzućcie wszystko na jedno miejsce jak snopy i zniszczcie go doszczętnie. Niech nie zostanie po nim nawet resztka. Wybijcie wszystkie jego cielce, niech idą na rzeź. Biada im, gdyż nadszedł ich dzień, czas ich kary. Słuchaj, uchodźcy i zbiegowie z ziemi babilońskiej zwiastują na Syjonie pomstę Pana naszego Boga, pomstę za Jego świątynię.
Wezwijcie przeciwko Babilonowi strzelców. Wy wszyscy łucznicy oblegajcie go dokoła. Niech nikt z niego nie ujdzie. Odpłaćcie mu według jego uczynków. Tak samo jak on uczynił, jemu uczyńcie, gdyż był zuchwały wobec Pana, wobec Świętego Izraelskiego. Dlatego padnie jego młódź na jego placach i wszyscy jego wojownicy zginą w owym dniu, mówi Pan. Oto ja jestem przeciwko Tobie, zuchwalcze, mówi Wszechmocny Pan zastępów, gdyż nadszedł Twój dzień, czas, kiedy Cię ukażę. I potknie się zuchwały i padnie, i nikt go nie podniesie. I rozniecę ogień w jego miastach i pochłonie wszystko, co jest dokoła niego. Tak mówi Pan zastępów. Gnębieni są synowie izraelscy, a wraz z nimi synowie judzcy. Wszyscy, którzy wzięli ich do niewoli, trzymają ich, nie chcą ich wypuścić. Lecz potężny jest ich wybawca. Jego imię Pan zastępów. Poprowadzi on gorliwie ich sprawę, aby dać ziemi pokój, a nie pokój mieszkańcom Babilonu. Miecz niech się zwróci przeciwko Chaldejczykom, mówi Pan, i przeciwko mieszkańcom Babilonu, przeciwko jego książętom i przeciwko jego mędrcom. Miecz przeciwko wróżbitom, aby zgłupieli. Miecz przeciwko jego rycerzom, aby upadli na duchu. Miecz przeciwko jego rumakom i wozom wojennym, przeciwko całej mieszaninie ludów pośród niego, aby zniewieścieli. Miecz przeciwko jego skarbcom, aby były zrabowane. Posucha na jego wody, aby wyschły, gdyż jest to kraj bałwanów i przez owe straszydła zgłupieli. Dlatego osiądą tam dzikie zwierzęta z szakalami i zamieszkają w nim strusie. Już nigdy nie będzie zamieszkany ani zaludniony po wszystkie pokolenia. Jak Bóg zburzył Sodomę i Gomorę i sąsiednie miasta, mówi Pan, tak nikt tam nie osiądzie i żaden człowiek nie będzie tam przebywał. Oto lud nadciąga z północy i naród potężny z wieloma królami rusza z krańców ziemi. Trzymają łuk i włócznię, są srodzy i nie znają litości. Ich wrzawa szumi jak morze, cwałują na rumakach. Każdy gotowy do boju przeciwko tobie, córko babilońska.
Gdy król babiloński usłyszy wieść o nich, opadną mu ręce, ogarnie go trwoga, bóle jak kobietę rodzącą. Oto jak lew wypada z gęstwiny Jordanu na soczystą niwę, tak ja w okamgnieniu wypłoszę ich stamtąd i ustanowię nad nimi swojego wybrańca. Bo któż jest mnie równy? I któż mnie wyzwie? I któryż pasterz może się ostać przed moim obliczem? Dlatego słuchajcie postanowienia Pana, które powziął przeciwko Babilonowi i jego zamysłu, jaki powziął przeciwko ziemi Chaldejczyków. Zaprawdę nawet najmniejsze owce zostaną wywleczone. Zaprawdę ich niwę przejmie o nie groza. Na wieść Babilon wzięty, ziemia zadrży i krzyk rozejdzie się wśród narodów. Księga Jeremiasza, rozdział pięćdziesiąty pierwszy. Tak mówi Pan. Oto ja wzbudzę przeciwko Babilonowi i mieszkańcom Chaldei wiatr złowrogi i poślę przeciwko Babilonowi wiejaczy, którzy go przewieją i spustoszą jego kraj, gdy rozłożą się zewsząd przeciwko niemu w dniu niedoli. Niech łucznik nie opada z sił i niech nie nuży się ten, kto jest odziany w pancerz. Nie oszczędzajcie jego młodzieńców, wytępcie doszczętnie całe jego wojsko. Niech padną polegli w ziemi chaldejskiej, a ciężko ranni na jego ulicach. Gdyż nie jest Izrael ani Juda opuszczony jak wdowa przez swojego Boga, Pana zastępów. Natomiast ich ziemia pełna jest winy wobec świętego Izraelskiego. Uchodźcie z pośrodka Babilonu i niech każdy ratuje swoje życie, abyście nie zginęli przez jego winę, gdyż jest to czas pomsty dla Pana. On odda mu to, na co zasłużył. Babilon jest złotym kubkiem w ręku Pana, upijającym całą ziemię. Z jego wina piły narody, dlatego też narody oszalały. Babilon padł znienacka i został rozbity. Biadajcie nad nim, weźcie balsamu na jego ból, może da się go uleczyć. Leczyliśmy Babilon, ale nie dało się go uleczyć. Zostawcie go. Chodźmy każdy do swojego kraju, gdyż jego sąd niebios sięga i wznosi się aż do obłoków.
Pan ujawnił słuszność naszej sprawy. Pójdźmy i opowiadajmy na Syjonie o dziele Pana, naszego Boga. Wyostrzcie strzały, namaśćcie tarcze. Pan pobudził ducha królów medyjskich, gdyż jego plan skierowany jest przeciwko Babilonowi, aby go zniszczyć. Taka jest bowiem pomsta Boga, pomsta za jego świątynię. Podnieście sztandar przeciwko murom Babilonu, wzmocnijcie straż, postawcie warty, wystawcie czaty, bo jak umyślił Pan, tak spełnia to, co powiedział o mieszkańcach Babilonu. Ty, co mieszkasz nad wielką wodą, jesteś bogaty w skarby, nadszedł twój kres, nić twojego życia przecięta. Pan zastępów przysiągł na swe życie. Zaprawdę, choćbyś był pełen ludzi jak szarańczy, jednak podniosą przeciwko tobie okrzyk wojenny. Ten, który stworzył ziemię swoją mocą, założył okrąg świata swoją mądrością i swoim rozumem rozpostarł niebiosa. Gdy on wyda swój głos, to szumią wody na niebie, obłoki unoszą się od krańców ziemi. On tworzy błyskawice na deszcz i wyprowadza wiatr ze swoich komór. Głupi jest każdy człowiek, gdy nie rozumie, że każdy złotnik okryty jest hańbą z powodu bałwana, gdyż oszustwem jest to, co ulał, i nie ma w tym ducha. Są one marnością, robotą wartą śmiechu, zginą, gdy przyjdzie na nie kara. Innym niż one jest dział Jakuba. On jest bowiem stwórcą wszystkiego, a Izrael jest dziedzicznym jego plemieniem. Jego imię Pan zastępów. Jesteś moim młotem, moim orężem wojennym. Tobą miażdżę narody i Tobą niszczę królestwa. I Tobą miażdżę rumaka i jego jeźdźca, i Tobą miażdżę wóz i jego woźnicę. I Tobą miażdżę mężczyznę i kobietę, i Tobą miażdżę starca i dziecko, i Tobą miażdżę młodzieńca i dziewicę, i Tobą miażdżę pasterza i jego trzodę, i Tobą miażdżę rolnika i jego zaprzęg, i Tobą miażdżę namiestników i urzędników. Ale odpłacę Babilonowi i wszystkim mieszkańcom Chaldei za wszystko ich zło, które popełnili na Syjonie na oczach waszych, mówi Pan. Oto ja wystąpię przeciwko tobie, góro zniszczenia, mówi Pan, która zniszczyłaś całą ziemię, i wyciągnę moją rękę przeciwko tobie i strącę cię ze skał i zamienię cię w górę płonącą. I nie wezmę z ciebie kamienia na narożnik, ani kamienia do fundamentów, gdyż będziesz wieczną ruiną, mówi Pan.
Podnieście sztandar na ziemi, zadmijcie na rogu między narodami, wyznaczcie przeciwko niemu narody, wezwijcie przeciwko niemu królestwa Ararat, Minni i Aszkenaz. Wyznaczcie przeciwko niemu dowódcę, sprowadźcie rumaki jak włochatą szarańczę. Wyznaczcie przeciwko niemu narody, królów medyjskich, ich namiestników i wszystkich ich urzędników i cały obszar ich władztwa. Trzęsie się ziemia i drży, gdyż spełnia się plan Pana dotyczący Babilonu, aby obrócić ziemię babilońską w pustynię bez mieszkańców. Przestali walczyć rycerze Babilonu. Siedzą w warowniach, siła ich wyczerpała się, zniewieścieli. Podpalone są jego siedziby, złamane jego zawory. Goniec biegnie za gońcem, zwiastun za zwiastunem, by donieść królowi babilońskiemu, że jego miasto zdobyte ze wszystkich stron, że brody są obsadzone, bastiony spalone, a wojownicy zdjęci strachem. Albowiem tak mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Córka babilońska jest jak klepisko w czasie, gdy się je ubija. Już wkrótce, a przyjdzie dla niej czas żniwa. Pożarł mnie, zniszczył mnie Nebukadnesar, król babiloński. Odstawił mnie jak puste naczynie, pochłonął mnie jak potwór, napełnił mną swój brzuch, wypędził mnie z mojej rozkosznej ziemi. Gwałt mnie zadany i mój upadek niech dotkną Babilon, tak niech powiedzą mieszkańcy Syjonu. Moja krew na mieszkańców Chaldei, tak niech powie Jeruzalem. Dlatego tak mówi Pan. Oto ja poprowadzę Twoją sprawę i dokonam pomsty za Ciebie. Wysuszę jego morze i sprawię, że wyschną jego źródła. I stanie się Babilon kupą gruzów, siedliskiem szakali, miejscem grozy i gwizdania, bez mieszkańców. Będą ryczeć razem jak lwy, warczeć jak lwie szczenięta. Gdy się rozochocą, przygotuję dla nich ucztę i upiję ich, aż pomdleją i zasną snem wiecznym, z którego się nie obudzą, mówi Pan. Ściągnę ich jak owce na rzeź, jak barany razem z kozłami. Hej, Babilon zdobyty i wzięta chwała całej ziemi. Babilon przedmiotem grozy wśród narodów. Morze podeszło pod sam Babilon, przykryło go naporem swoich fal. Jego miasta stały się pustynią, ziemią suchą i stepem, krajem, w którym nikt nie mieszka i przez który nie przechodzi żaden człowiek. I nawiedzę Bela w Babilonie i wyciągnę z jego paszczy, co pochłonął. I już nie będą tłumnie płynąć do niego narody. Padł także mur Babilonu.
Wyjdź z jego pośrodka, mój ludu, i niech każdy ratuje swoje życie przed żarem gniewu Pana. Lecz niechaj nie wątpi wasze serce. Nie lękajcie się na wieść słyszaną w kraju, gdy w jednym roku rozchodzi się jedna wieść, a w następnym roku wieść inna. I gwałt panuje w kraju, i władca występuje przeciwko władcy. Dlatego oto idą dni, gdy nawiedzę bałwany Babilonu. I cały jego kraj okryje się hańbą i wszyscy jego pobici padną pośród niego. Wtedy wykrzykiwać będzie radośnie nad Babilonem niebo i ziemia i wszystko, co jest na nich. Albowiem z północy przyjdą przeciwko niemu pustoszyciele, mówi Pan. Również Babilon musi upaść za pobitych Izraela, tak jak za Babilon padli pobici całej ziemi. Wy, ocaleni od jego miecza, uchodźcie, a nie zatrzymujcie się. Pamiętajcie o Panu na obczyźnie, a Jeruzalem miejcie w sercu. Wstyd nas ogarnął, gdy usłyszeliśmy o zniewadze i rumieniec wstydu okrył nasze oblicze, że cudzoziemcy weszli do świętych miejsc przybytku Pana. Dlatego oto idą dni, mówi Pan, gdy nawiedzę jego bałwany, a w całym jego kraju jęczeć będą pobici. Choćby Babilon wstąpił na niebiosa i choćby swoją twierdzę zbudował na niedostępnej wysokości, jednak ode mnie przyjdą do niego pustoszyciele, mówi Pan. Krzyk słychać z Babilonu i wieść o wielkim zniszczeniu z ziemi chaldejskiej. Gdyż Pan niszczy Babilon i usuwa z niego wielki gwar. Choćby ich fale huczały jak potężne wody i rozlegał się hałaśliwy ich głos, gdyż pustoszyciel przybył do Babilonu i jego bohaterowie zostali wzięci do niewoli, ich łuki złamane. Pan jest bowiem Bogiem odpłaty, On rzetelnie odpłaca. Upiję jego książąt i jego mędrców, i jego namiestników i urzędników, i jego bohaterów, i zasną snem wiecznym i już się nie obudzą, mówi Król, jego imię Pan Zastępów. Tak mówi Pan Zastępów. Mury obszernego Babilonu będą doszczętnie zburzone, a jego wysokie bramy ogniem spalone. W ten sposób ludy trudzą się dla marności, a narody mozolą się dla ognia. Słowo, które zlecił prorok Jeremiasz Serajaszowi, synowi Neriasza, syna Machsejasza, gdy udał się z Sedekiaszem, królem judzkim, do Babilonu w czwartym roku jego panowania. Serajasz był kwatermistrzem.
A Jeremiasz spisał na jednym zwoju wszystkie klęski, które miały spaść na Babilon, wszystkie owe słowa napisane o Babilonie. I rzekł Jeremiasz do Serajasza: gdy przyjdziesz do Babilonu, dopilnuj tego, by przeczytać głośno wszystkie te słowa i powiedz: Panie, Ty powiedziałeś o tym miejscu, że je zniszczysz, także nie będzie w nim mieszkał ani człowiek, ani bydło, lecz będzie pustkowiem po wieczne czasy. A gdy głośno przeczytasz cały ten zwój, przywiąż do niego kamień i wrzuć go do Eufratu, mówiąc: tak niechaj utonie Babilon i niechaj nigdy nie podniesie się z nieszczęścia, które ja nań sprowadzę. I mozolą się. Dotąd są słowa Jeremiasza. Przypowieści Salomona, rozdział dwudziesty drugi. Wychowuj chłopca odpowiednio do drogi, którą ma iść, a nie zejdzie z niej nawet w starości. Bogacz panuje nad nędzarzem, lecz dłużnik jest sługą wierzyciela. Kto sieje nieprawość, zbiera nieszczęście, a koniec jego swawoli kładzie rózgę. Błogosławiony jest człowiek życzliwy, gdyż udziela ze swojego chleba ubogiemu. List świętego Pawła do Kolosan, rozdział czwarty. Panowie, obchodźcie się ze sługami waszymi sprawiedliwie i rzetelnie, wiedząc, że i wy macie Pana w niebie. W modlitwie bądźcie wytrwali i czujni z dziękczynieniem, a módlcie się zarazem i za nas, aby Bóg otworzył nam drzwi dla słowa w celu głoszenia tajemnicy Chrystusowej, z powodu której też jestem więźniem, abym ją obwieścił, jak powinienem. Z tymi, którzy do nas nie należą, postępujcie mądrze, wykorzystując czas. Mowa wasza niech będzie zawsze uprzejma, zaprawiona solą, abyście wiedzieli, jak macie odpowiadać każdemu. Wszystko, co mnie dotyczy, opowie wam Tychikus, brat umiłowany i wierny sługa i współsługa w Panu, którego posłałem do was po to, abyście się dowiedzieli, co się z nami dzieje i aby pocieszył wasze serca. Posłałem go z Onezymem, wiernym i umiłowanym bratem, który pochodzi spośród was. Oni was powiadomią o wszystkim, co się tutaj dzieje.
Pozdrawia was Arystarch, współwięzień mój, i Marek, siostrzeniec Barnaby, o którym otrzymaliście polecenie, abyście go przyjęli, jeśli do was przyjdzie. I Jezus, zwany Justem. Oni są jedynymi Żydami, którzy są współpracownikami moimi dla sprawy Królestwa Bożego. Oni stali się dla mnie pociechą. Pozdrawia was Epafras, który pochodzi spośród was, sługa Chrystusa Jezusa, który nieustannie toczy za was bój w modlitwach, abyście byli doskonali i trwali we wszystkim, co jest wolą Bożą. Wystawiam mu bowiem świadectwo, że ponosi wielki trud za was i za tych, którzy są w Laodycei i w Hierapolis. Pozdrawia was Łukasz, lekarz umiłowany, i Demas. Pozdrówcie braci w Laodycei i Nymfasa i zbór, który jest w jego domu. A gdy ten list będzie u was odczytany, postarajcie się o to, aby został odczytany także w zborze Laodycejczyków, a ten, który jest z Laodycei, i wy też przeczytajcie. Powiedzcie też Archippowi: bacz, abyś wypełnił posługiwanie, które otrzymałeś w Panu. Pozdrowienie moją Pawła ręką. Pamiętajcie o więzach moich. Łaska niech będzie z wami. Amen.